Po latach, gdy będziemy wspominać finał z Berlina, to nie będziemy myśleć o żadnym z bohaterów, tych może bardziej oczywistych tego spotkania, ale raczej o tych zawodnikach, dla których to było ostatnie spotkanie w Lidze Mistrzów. Dla Andrei Pirlo, dla Xaviego, kto wie, może nawet Gianluigi Buffon stanął przed swoją ostatnią szansą na zdobycie Pucharu Europy. I tak naprawdę te pożegnania gdzieś przewijały się i w tekstach przedmeczowych, i w tekstach pomeczowych, więc sądzę, że zostanie to na dłużej w pamięci kibiców. To skomplikowana kwestia, bo tak naprawdę większość osób spodziewała się łatwiejszego zwycięstwa Barcelony, co oczywiście nie oznaczało, że Juventus miał się położyć, miał zagrać fatalnie, jest słabą drużyną. Nie, wręcz przeciwnie, to naprawdę rewelacyjny zespół w tym sezonie europejskich pucharów i zawodnicy Maxa Allegriego dali naprawdę z siebie wszystko. Sądzę, że może gdzieś podnieśli poprzeczkę wyżej Barcelonie, ale to na pewno nie było tak, że Katalończycy spodziewali się łatwego spotkania. Zdecydowanie Luis Enrique ma jeszcze nad czym pracować ze swoją Barceloną. Gdybym miał wskazać takie słabsze punkty, które także uwidocznił Juventus we wczorajszym finale, to z pewnością współpraca środkowych i bocznych obrońców, gdzie oczywiście wiemy, że i Alba, i Alves lubią grać bardzo wysoko, ale brakowało trochę asekuracji, co wykorzystywał momentami Morata, momentami Pogba i Juventus potrafił stwarzać sobie przewagę. Jeszcze jeden problem z Barceloną to to, że czasami forma-, trzy, wszystkie trzy formacje zespołu są zbyt bardzo rozciągnięte na całym boisku, co daje więcej miejsca rywalom. Aczkolwiek to przejście z wysokiego pressingu do niskiego nadal imponuje, nadal pokazuje, że jeśli chodzi o inteligencję gry, to Barcelona znów nas zaskoczyła i weszła na wyższy poziom. Dla mnie to jest najlepsze, bo nie widzę oczywistego wyboru. Z tego, co słyszałem, oficjalnie został wybrany Iniesta, natomiast wcale bym się nie zdziwił, gdyby nagrodę dostał Suarez, ciężko pracujący na całym boisku Messi, który może nie miał wymiernego wpływu na wynik, ale jednak bardzo przysłużył się Barcelonie. Świetnie grał także Piqué, świetnie spisał się Rakitic, także trudno o jednoznaczne wskazanie również ze strony Juventusu, gdzie Buffon miał kilka interwencji, ale nie uratował tego spotkania. Był Pogba, który miał świetną drugą połowę, ale nie zachwycał przed przerwą. Ciężko wymienić jedno, jednego zawodnika i może to też jest coś wyjątkowego w tym finale. Nie, nie sądzę, żeby Juventus czymś zaskoczył Barcelonę. To raczej dwie drużyny, które doskonale wiedziały, co zaprezentują, jakie są silne strony. Może to, że Juventus w drugiej połowie, tak gdzieś od sześćdziesiątej minuty już całkowicie zaryzykował, zaatakował nawet szóstką graczy z pola, tylko w zasadzie Pirlo czasem wracał z tymi dynamicznymi kontrami Barcelony i może ta łatwość, z jaką Barcelona mogła wyprowadzać swoje ataki z własnej połowy, była zaskoczeniem dla Enrique, ale czy też takim wielkim? Nie, nie sądzę.